Jak powszechnie wiadomo, kierownica jest kluczowym elementem każdego samochodu. W przypadku Formuły jeden, podobnie jak inne podzespoły bolidów, również kierownica przeszła bardzo długą ewolucję. Od prostego elementu, który służył tylko i wyłącznie do skręcania w lewo lub w prawo, przez ponad siedemdziesiąt lat historii zmieniła się ona w centrum dowodzenia samochodem, które za pomocą licznych pokręteł i guzików pozwala decydować i wpływać na każdy aspekt prowadzenia bolidu Formuły jeden. Zapraszam Was na krótki materiał o tym, jak zmieniała się kierownica w bolidach Formuły jeden od lat pięćdziesiątych aż do czasów współczesnych. Pierwsze kierownice w latach pięćdziesiątych wyglądały niemal identycznie jak ich odpowiedniki w zwykłych cywilnych samochodach. Koło miało średnicę około trzystu pięćdziesięciu do czterystu milimetrów. Kierownice były spore i oparte na bardzo prostej konstrukcji. Zbudowane z drewna oraz metalu, nie posiadały żadnych guzików. Służyły tylko i wyłącznie do skręcania w lewo lub w prawo. Tak naprawdę przez pierwsze dwadzieścia lat historii Formuły jeden kierownice nie uległy praktycznie żadnym większym zmianom. Ewolucja tego elementu nastąpiła dopiero w latach siedemdziesiątych, kiedy to średnica koła została zredukowana do około trzystu do trzystu dwudziestu milimetrów. Zmieniły się również materiały, z jakich kierownica była wykonywana. Producenci odeszli od drewna i stopniowo przechodzili na lekkie materiały, takie jak aluminium, a kierownice były pokrywane skórą lub alkantarą, co zapewniało kierowcy pewniejszy chwyt i poprawiało jego kontrolę nad bolidem. Lata siedemdziesiąte to również czas, w którym po raz pierwszy na kierownicy bolidu Formuły jeden pojawił się przycisk. Przyciskiem tym był przełącznik służący do natychmiastowego wyłączenia silnika. W zależności od konstruktora był on umiejscowiany albo centralnie na środku kierownicy lub też po prawej albo lewej jej strony. Na początku lat osiemdziesiątych skórzane obszycie kierownicy zastąpił zamsz, który zyskał wiele pochwał wśród kierowców. Również w latach osiemdziesiątych kierownicę zaczęto wyposażać w mechanizm szybkiego zwalniania. Sprawił on, że kierownicę można było odłączyć w mgnieniu oka, co znacząco przyspieszało proces ewakuacji kierowcy z bolidu w przypadku awarii czy pożaru samochodu. Pierwszy raz kierownica wyposażona w ten system została zamontowana w bolidzie zespołu Fittipaldi w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku. Mniej więcej w połowie lat osiemdziesiątych, gdy zespoły zaczęły eksperymentować z możliwością używania radia i montowania go w bolidzie, na kierownicach pojawił się drugi przycisk. Przycisk odpowiedzialny właśnie za możliwość komunikowania się przez radio z inżynierami w garażu.
Pod koniec lat osiemdziesiątych producenci zaczęli zwracać uwagę na to, aby kierownica była odpowiednio dostosowana do stylu jazdy kierowcy. Dla przykładu Nigel Mansell często wkładał bardzo dużo siły prowadząc bolid, dlatego decydował się na używanie znacznie grubszego uchwytu, podczas gdy Ayrton Senna robił zupełnie odwrotnie i w jego bolidzie uchwyt był zdecydowanie chudszy. Prawdziwa rewolucja nadeszła w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Zespół Ferrari wystawił wtedy pierwszy w historii bolid Formuły jeden wyposażony w półautomatyczną skrzynię biegów. Z kokpitu zniknęła klasyczna dźwignia, a do zmiany biegów służyły dwa specjalne elementy zwane łopatkami, które zostały umieszczone z tyłu kierownicy po prawej i lewej stronie. O początkach półautomatycznych skrzyń biegów w Formule jeden powstał już jakiś czas temu na tym kanale odcinek, do którego obejrzenia Was zachęcam, link macie u góry ekranu. Lata dziewięćdziesiąte to okres bardzo szybkiego rozwoju kierownic. Średnica koła została jeszcze bardziej zmniejszona ze względu na to, że kokpit bolidu Formuły jeden stawał się coraz ciaśniejszy. Do budowy kierownicy zaczęto wykorzystywać włókno węglowe, które zapewniało wytrzymałość i lekkość. Na kierownicy zaczęły pojawiać się kolejne przyciski. Z początku pojawił się na niej guzik odpowiadający za aktywowanie limitera prędkości przy wjeździe do alei serwisowej, a w kolejnych latach zaczęły dołączać do nich przyciski oraz pierwsze pokrętła, które były odpowiedzialne między innymi za zmianę ustawień silnika czy balansu hamulców. Również w latach dziewięćdziesiątych rozpowszechniło się powszechne korzystanie z cyfrowych wyświetlaczy pokazujących aktualną prędkość oraz bieg. Szybki rozwój sprawił, że na przełomie dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku na kierownicy znajdowała się cała masa przycisków i pokręteł. W latach dziewięćdziesiątych i później po dwutysięcznym roku zaczęto również odchodzić od standardowego, okrągłego kształtu kierownicy, a element ten stał się bardziej podłużny, co ułatwiało kierowcy prowadzenie samochodu. Po roku dwutysięcznym kierownice przechodziły drobne poprawki, pojawiały się różne układy przycisków i pokręteł, personalizowane pod każdego kierowcę, tak aby był w stanie zmaksymalizować on swój potencjał za kierownicą. Duże, znaczące zmiany nadeszły w dwa tysiące czternastym roku. Na początku ery hybrydowej cyfrowy wyświetlacz na kierownicy został zastąpiony przez ekran, który wyświetlał znacznie więcej danych dotyczących samochodu. Ekran był zintegrowany z kierownicą we wszystkich bolidach poza jednym. Ekipa Williamsa przez lata wyróżniała się tym, że ekran był przytwierdzony do kokpitu, a nie do kierownicy. Brytyjski zespół zdecydował się na zmianę tego elementu dopiero na sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty i jako ostatnia ekipa w stawce zintegrował wtedy ekran z kierownicą w bolidzie. Od roku dwa tysiące czternastego kierownice przechodziły raczej drobne kosmetyczne zmiany bez większych rewolucji, choć trzeba tutaj wspomnieć o roku dwa tysiące dwudziestym, kiedy to Mercedes zastosował w swoim samochodzie system D A S, Dual Axis Steering. System ten aktywował kierowca za pomocą właśnie kierownicy. Gdy kierowca pchał lub ciągnął kierownicę do siebie, zmieniał w ten sposób kąt zbieżności kół, co pozwalało kierowcy na bieżąco, w zależności od tego, czy znajduje się na prostej, czy w zakręcie, dostosowywać ten parametr samochodu. System wzbudził sporo kontrowersji. Ostatecznie F I A pozwoliła Mercedesowi startować z nim w roku dwa tysiące dwudziestym, ale na sezon dwa tysiące dwudziestym pierwszym został on już zakazany. Mnogość przycisków i pokręteł na współczesnych kierownicach Formuły jeden sprawia, że kierowca ma sporo roboty w kokpicie samochodu. Prowadzi to również czasem do pomyłek. Jedną z najbardziej znanych jest ta, która wydarzyła się w Grand Prix Azerbejdżanu w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Przy restarcie na pięćdziesiątym okrążeniu Lewis Hamilton zablokował koła i wypadł z toru. Jak doszło do tego incydentu? Otóż kierowca nacisnął specjalny przycisk, który znajdował się z tyłu jego kierownicy, który miał służyć do szybkiego nagrzewania opon na okrążeniu formującym. Przycisk ten zmieniał balans hamulców z pięćdziesięciu pięciu procent na aż dziewięćdziesiąt procent dla przedniej osi. Współcześnie każdy zespół samodzielnie produkuje kierownicę do bolidu Formuły jeden. W przeszłości istniały firmy, które współpracowały z zespołami i dostarczały im kierownice. Najbardziej rozpoznawalne to firma Momo, która przez wiele lat współpracowała między innymi z Ferrari, oraz takie firmy jak Nardi czy Personal, które dostarczały w przeszłości kierownice do McLarenów i Williamsów. Nowoczesna kierownica Formuły jeden potrafi kosztować nawet dziewięćdziesiąt tysięcy euro i waży mniej niż półtorej kilograma. Jednocześnie zawiera ponad dwadzieścia elementów sterujących i zaawansowane systemy elektroniczne. Ewolucja kierownicy przez lata znacząco zmieniła sposób, w jaki kierowcy prowadzili bolidy Formuły jeden. Od prostej kierownicy, która służyła jedynie do skręcania, zmieniła się ona w element, który pozwala zarządzać całym samochodem i wymaga od kierowcy skupienia się nie tylko na prowadzeniu bolidu, ale także na zarządzaniu oponami, mechaniką, paliwem i innymi złożonymi systemami w bolidzie Formuły jeden.